Dobiegł do uliczki i zobaczył ją. Kobieta była zgięta w pół, kurczowo trzymała się za brzuch, jakby usiłowała powstrzymać to, co nieuchronne. Jej ciało drżało konwulsyjnie, a palce bielejące od siły uścisku zdawały się walczyć z bólem przeszywającym wnętrzności. Twarz miała wykrzywioną w grymasie, który nerwowo łączył zaskoczenie z rozpaczą. Z jej ust wydobywało się urwane, chrapliwe westchnienie, a oczy, szeroko otwarte, śledziły z niepewną nadzieją każdy jego ruch, jakby szukała w nim ratunku. Z jej płaszcza powoli wyciekała ciemnoczerwona plama, będąca świadectwem tego, co się wydarzyło. Podbiegł bliżej, jakby instynktownie, i wtedy zobaczył, jak kobieta drżącą ręką wyciąga spod płaszcza zakrwawiony nóż. Weź to, wyszeptała ledwo słyszalnym głosem. Zanim zdążył zareagować, wcisnęła mu rękojeść w dłoń, a potem osunęła się na niego, przewracając go na zimny bruk. Jej ciało było bezwładne, nienaturalnie ciężkie, a on leżał pod nią, czując, jak jej krew powoli wsiąka w jego ubranie.